Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Kinga Duszyńska-Wojciechowska i chciałabym Wam przedstawić ofertę, którą doTERRA przygotowała dla nas na najbliższe 3 miesiące. Jest to promocja 100 100 100, która polega na tym, że osoby, które dołączą w czerwcu do nas, do doTERRY, czyli założą swoje konto na zakup o wartości co najmniej 100 punktów. 100 punktów to jest mniej więcej 100 euro i następnie w lipcu wykonają zakup w programie lojalnościowym też za 100 punktów, no to w sierpniu dostaną 100 punktów od doTERRY, czyli 100 euro na swoje własne zakupy. Rejestracja na 100 punktów może odbywać się na dwa sposoby. Albo jest to zakup zestawu rejestracyjnego oferowanego przez doTERRę, albo zakup pojedynczych olejków i z tym wiąże się poniesienie jednorazowej opłaty rejestracyjnej w wysokości 24,6 euro. Najbardziej popularnym zestawem dla nas w Polsce, takim, który pozwoli nam zacząć kompleksowo przygodę olejkową, jest zestaw Home Essential. Jest to zestaw, który zawiera 10 olejków oraz dyfuzor. Zestaw ten w pakiecie startowym podczas rejestracji kosztuje około 1250 zł. Zdajemy sobie sprawę, że dla niektórych osób taki jednorazowy wydatek jest dość obciążający dla domowego budżetu. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak korzystając z tej promocji 100 100 100 można ten zestaw kupić tak jakby na raty, czyli rozkładając te zakupy na 3 miesiące i przy okazji jeszcze dodatkowo zdobyć kilka olejków gratis. Więc, moi drodzy, zaczynamy. Jeśli zostaniemy klientem w czerwcu, to jest moja propozycja, aby do swojego koszyka wrzucić takie olejki jak lawenda, cytryna, drzewo herbaciane i Zengest. Są to podstawowe olejki z tego zestawu Home Essential i dodatkowo do tego pakietu 4 olejków dobrać sobie jeszcze olejek z dzikiej pomarańczy. On oryginalnie nie występuje w zestawie Home Essential, ale jest tak piękny i ludzie go po prostu uwielbiają, ma wiele właściwości i można go używać codziennie i on się nigdy nie nudzi, więc warto go już na start właśnie w swoim pakiecie olejkowym mieć. I te 5 olejków dadzą nam właśnie 100 punktów, a dokładnie 107. Cena tych 5 olejków jest to 135,5 euro. I już w tej cenie zawarty jest koszt przesyłki oraz koszt opłaty rejestracyjnej, o której mówiłam wcześniej, która jest dodawana przy zakupie pojedynczych olejków, a nie całego zestawu.
To, co jest ważne, kupując jakikolwiek produkt w doTERRA, czy podczas rejestracji, czy później w ramach programu lojalnościowego, doTERRA zwraca nam koszt przesyłki w punktach, czyli jeśli płacimy za przesyłkę 8,6 euro, no to na nasze konto wraca później 8,7 punkta, które możemy te punkty wydać właśnie na olejki. Więc na początku to jest propozycja, aby od tych olejków zacząć. Celowo tutaj nie umieszczam dyfuzora. Dyfuzor zaraz zobaczycie, że będzie do kupienia w lipcu, dlatego że te olejki są olejkami takimi, które możemy używać bez dyfuzora. Oczywiście stosowanie dyfuzora jest cudowne, bo całemu pomieszczeniu nadaje piękny aromat, oczyszcza to pomieszczenie, ale chciałam podzielić ten zestaw Home Essential na takie trzy części, które byłyby w miarę równe, jeśli chodzi o zakup pod kątem finansowym. Bo tutaj zakup dyfuzora by podniósł tę pierwszą cenę, a ja chcę, aby w miarę te koszty były równe w tych miesiącach. Poza tym te olejki, na przykład lawendy na sen, jest cudownie, wystarczy sobie kropnąć kropelkę na poduszkę i też będzie tak samo pięknie działała jak w dyfuzorze. Cytrynę możemy spożywać wewnętrznie, możemy ją dodawać do naszych ulubionych koktajli, do wody, ale też wystarczy odkręcić buteleczkę i już jesteśmy w ciepłych krajach. Tak samo z pozostałymi olejkami. Dlatego ten dyfuzor wrzuciłam Wam w lipcu. Czyli startujemy z tymi 5 olejkami, zamawiamy je w czerwcu i przychodzi lipiec i składamy kolejne zamówienie. I tutaj jest właśnie dyfuzor. I trzy olejki, które Wam zaproponowałam, które dają nam 100 punktów, to jest mieszanka On Guard na odporność, mieszanka Deep Blue łagodząca różnego rodzaju stany zapalne w naszym organizmie, a także szeroko znane i lubiane oregano. Tutaj chciałabym wspomnieć, że nie musimy kupować olejku Deep Blue, możemy wymienić sobie ten olejek na maść. I w takiej samej cenie ma taką samą wartość punktową, działa tak samo. Dla niektórych maść może być po prostu wygodniejsza w stosowaniu. I te trzy olejki dają nam 103 punkty i ten cały zestaw trzech olejków plus dyfuzor Petal to jest koszt 152 euro z małym haczykiem. I tutaj też cena ta już zawiera koszt przesyłki. Co jest ważne, w czasie dokonując tego zamówienia przez program lojalnościowy, otrzymujemy kolejny zwrot punktów za przesyłkę. Nie chciałabym dzisiaj opowiadać, na czym ten program lojalnościowy polega.
Generalnie chodzi o to, że za zakupy dostajemy punkty, tak w skrócie. I za te zakupy, za te lipcowe zakupy dostaniemy 18 punktów. Za czerwcowe zakupy dostaliśmy 8 za przesyłkę, czyli już mamy tych punktów 26, które będziemy mogli wykorzystać sobie w sierpniu razem z tymi bonusami. Więc już w naszej baterii olejków mamy 8 olejków i dyfuzor, który zapewniam Was, że jak już będziecie go mieć w domu, to będzie chodził non-stop. I teraz lecimy do sierpnia. W sierpniu kontynuujemy. O, przepraszam, coś mi przyskoczyło. A, przepraszam, zanim jeszcze dojdę do sierpnia. W lipcu, jeśli zrobimy zamówienie na 100 punktów, no to też łapiemy się w tę promocję, ale jeśli ktoś by chciał, mógłby podnieść wartość swojego zamówienia do 125 punktów, bowiem doTERRA ma taką cykliczną, comiesięczną promocję, że jeśli w danym miesiącu, do połowy tego miesiąca, czyli do 15 dnia miesiąca, złożymy zamówienie za 125 punktów, to dostajemy produkt miesiąca. To są różne produkty. Na przykład w czerwcu jest to Palma Rosa, w innych miesiącach to były, na przykład w maju to był olejek Balance. Zawsze jest coś innego, zawsze jest coś ciekawego. I tutaj, jak mamy to zamówienie na 103 punkty, te trzy nasze olejki, to aby dojść do tych 125, wystarczy dodać jakikolwiek produkt o wartości co najmniej 22 punktów i tych produktów jest naprawdę dużo do wyboru. Ja tutaj Wam wypisałam kilka podstawowych, na przykład kolendra, magnolia, piękny citrus bliss, motivate, cynamon czy czarny pieprz. Uwierzcie, jest w czym wybierać. Więc w momencie, gdybyście chcieli skorzystać jeszcze z tej dodatkowej promocji, czyli dodatkowego produktu przy zakupie za 125 punktów, no to wtedy też zwrot za zakupy, zwrot tych punktów byłby większy i to byłoby 21 punktów. I jak już teraz mamy zamknięty lipiec, przechodzimy do sierpnia, gdzie kontynuujemy nasz program lojalnościowy i odbieramy gratisy. Żeby otrzymywać punkty z tego programu lojalnościowego, trzeba mieć zamówienie na co najmniej 50 punktów. Dlatego ja tutaj zaproponowałam Wam, aby w sierpniu zakupić sobie miętę R, czyli kolejne olejki z tego zestawu Home Essential i do tego dołożyć trawę cytrynową, która też ma wiele właściwości i wiele różnych zastosowań.
i w gratisie za te 100 punktów, które przyzna nam doTERRA, odebrać sobie kadzidło Króla Olejków i balans. Dlaczego taki zestaw? Bo ja wiem z doświadczenia, że wielu osobom, które jeszcze nie znają olejków, nie stosują ich tak często i gęsto, kadzidło wydaje się olejkiem nieosiągalnym. W cenie hurtowej, czyli w tej cenie, w której zamawiamy, posiadając konto klienckie, kadzidło kosztuje około 74 euro. Więc tutaj możemy je odebrać za te punkty i nie płacić za nie nic. I drugim olejkiem, który proponuję, aby dobić do tej setki, jest olejek Balance. Ale tak jak Wam wspomniałam wcześniej, z czerwca i z lipca też uzbierały nam się dodatkowe punkty, mianowicie 26 albo 31, w zależności od tego, czy zrobiliśmy mniejsze czy większe zamówienie w lipcu. I te punkty, te 26 uzbieranych punktów też możemy od razu wykorzystać w sierpniu, dobierając sobie kolejne olejki. To może być grejpfrut, to może być na przykład limonka, eukaliptus, bazylia, co nam w duszy gra. Wybór jest bardzo duży. I oczywiście za te zakupy, które zrobimy w sierpniu, za te 3 olejki, za które zapłacimy, znowu dostaniemy zwrot punktów. I tutaj przy zakupach za 55 punktów ten zwrot punktów wynosi 14 punktów, czyli też możemy kupić sobie w następnym zamówieniu kolejne olejki. To, co bym chciała powiedzieć, punkty, te 100 punktów sierpniowych, które dostaniemy od doTERRA, one wpłyną na Wasze konta klienckie po 20 sierpnia, czyli w sierpniu czekamy na koniec miesiąca, aby zrobić zamówienie i wtedy odebrać te gratisy. I jak to wygląda też w cyferkach? Ja nie wiem, czy wiecie, ja uwielbiam cyferki i chcę Wam powiedzieć, czy ta promocja się opłaca. I owszem, opłaca się, bowiem jeśli kupujemy jednorazowo zestaw Home Essential, to za 10 olejków i dyfuzor płacimy, będę zaokrąglać, 285 euro. Te olejki, kupując je pojedynczo, bez zestawu, nie wliczając żadnych kosztów przesyłki, żadnych opłat i tak dalej, mają wartość razem z dyfuzorem 361 euro w tej cenie zniżkowej. Czyli widzimy, że sam zakup zestawu jest opłacalny w stosunku do tego, jeśli byśmy chcieli te olejki kupować pojedynczo. Jednak w tej promocji, kiedy rozkładamy sobie te zakupy na 3 miesiące i korzystamy z tych 100 punktów, które daje nam doTERRA, to ja tu mam taką ściągę, żeby nic nie pomylić, to za te 3 zamówienia płacimy 355 euro, czyli można powiedzieć, ok, 70 euro więcej niż przy jednorazowym zakupie tego zestawu, ale w tych 355 euro mamy nie 10 olejków i dyfuzor, tylko mamy tych olejków minimum 13. Może być ich nawet 15 czy 16, w zależności od tego, na jakie gratisy się zdecydujecie. I wartość i po przeliczeniu tego wychodzi na to, że gdybyśmy chcieli te wszystkie olejki, które kupimy od czerwiec, lipiec, sierpień, kupić sobie pojedynczo, nie korzystając z promocji tej, którą daje nam doTERRA, no to tak naprawdę zapłacilibyśmy o wiele więcej i po prostu byłoby to finansowo nieopłacalne. Tak to wygląda w cyferkach, więc ja przeliczyłam to w lewo i w prawo i z ręką na sercu mówię, że skorzystanie z tych rozłożonych zakupów po 100 punktów jest naprawdę finansowo opłacalne i oczywiście w ramach tych zakupów to nie muszą być olejki z Home Essential, to mogą być olejki z zestawu emocjonalnego, to mogą być olejki dla dzieci, może ktoś uwielbia gotować i chciałby mieć wszystkie olejki ziołowe. Wybór jest naprawdę ogromny, decydujecie Wy. Ja z przyjemnością pomogę Wam dobrać olejki. Jeśli jesteście lokalnie tutaj z okolicy Otwocka, Warszawy, chętnie też umówię się na skanowanie i to, bo to skanowanie pokazuje, jakie nasz organizm ma potrzeby i jak olejkami możemy te potrzeby zaspokoić, więc też to jest fajna opcja na to, aby dobrać te olejki bezpośrednio pod to, czego potrzebujemy. O, i tyle chciałam Wam powiedzieć. Na wszelkie pytania chętnie odpowiem. Odzywajcie się do mnie, czy przez fanpage Kinga Duszyńska Zdrowa Droga, czy w grupie ABC Zdrowia, czy piszcie do mnie maile. Odpowiem, chętnie pomogę i jeśli coś jest jeszcze niejasne, oczywiście wytłumaczę. Więc teraz myślcie tylko o tym, które olejki w danym miesiącu chcecie i korzystajcie z tej promocji, bo jest naprawdę bardzo opłacalna finansowo. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.